Jedzie pan Norweg z czerwonym dzióbkiem do cioci Anety. Stoi, stoi, stoi. Wyjeżdża na pas. I zaraz to wystartuje koło Kubusia. Tak? Dołożył. Słyszysz? I do góry. Widzisz już? Ale wysoko poleciał. Do słoneczka, papa, tak. Papa, do cioci Anety. Pozdrów ciocię Anetę, tak? I wujka Miecia. No, papa. I co, Kubusiu, jakie dzisiaj samoloty widziałeś? Jaki był pierwszy, jaki był? Jaki pierwszy startował? Chyba z jakim ogonkiem? Z jakim ogonkiem pierwszy startował? Pamiętasz? Chyba twój <laughs> Sky! A potem? Potem startował taki ze śmigiełkami.
Tak, ten co leci koło naszego domku, tak? Taki był drugi. Potem wylądował pan. Co robiłeś panu? Pilotowi, ten co ci dał samolocik, tak? Z czerwonym ogonkiem też i cały biały. Tak. I na końcu do cioci Anety. Z jakim noskiem? Jaki miał cały dziobek? Jaki kolor? Nie widziałeś? Też czerwony. Nie pamiętasz? Czerwony przód ma ten, co do cioci Anety lata, ale ogonek ma biały. No. Czyli ile było w sumie? 4 samoloty, tak? Fajna wycieczka? O, ziemniak? Zostawili ziemniaka? Mhm. Zapomnieli. No właśnie. Zapomnieli. A to gapy. Jak można takiego ładnego ziemniaczka zostawić?
Nie.
No. Nie powinni zostawiać, tak?
Nie.
A to nic. Może urośnie za to, wiesz? Jak zostanie w ziemi na zimę, to potem po zimie weźmie, wypuści korzonki i urośnie od nowa. No właśnie. I będą młode ziemniaczki. A ty nie taraś tam sobie, bo jesteś w sandałkach. No, musimy je potem umyć, jak przyjedziemy do domku. Up. No tacia, to idziemy już do domku? Jedziemy teraz zobaczyć samochodzik, tak? Do wujka Łukasza, tam gdzie Łukasz pracuje. No właśnie. Dobra, no to papa. <laughs> Pa, pa.